Dzisiaj zrobimy crookie z croissantów. Do misy miksera wrzucam masło w temperaturze pokojowej i cukier trzcinowy. Ucieram. Gdy masło z cukrem się połączy, dodaję jajko oraz wszystkie wcześniej wymieszane składniki, czyli mąkę, proszek do pieczenia, sodę oraz sól. Jeżeli nie chce się połączyć, możemy dodać odrobinkę mleka. Teraz siekam czekoladę drobno, żeby w cieście wyglądało jak kropelki czekoladowe. Czekoladę dodaję do wymieszanych składników. Dokładnie mieszam. Z ciasta na ciasteczka formuję kulki wielkości mniejszej gałki do lodów. Z nich formuję wałeczki. Każdy taki wałek wkładam do przeciętego na pół croissanta. Trochę mniejsze i bardziej płaskie wałeczki układam na każdym croissancie na wierzchu. Ciastka wkładam do piekarnika na 15-20 minut, 175 stopni. Polecam, żeby te crookie podawać od razu na gorąco, jak są goście. Możecie sobie przygotować do tego momentu dużo wcześniej, ale jak przyjdą goście albo jak chcecie kogoś poczęstować, to upieczcie przed samym podaniem. Wtedy efekt będzie bardzo fajny, bo to ciasto w środku będzie takie miękkie i ciągnące. Słuchajcie, myślę, że mamy to. Pachną pięknie. Zobaczcie, jaka się zrobiła fajna skorupka. Jeżeli się podobało, wiecie, co macie robić. Łapka w górę, zaznaczcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco ze wszystkimi przepisami i piszcie w komentarzach, czy się podobało. A ja lecę podzielić się i zbiorę opinię, czy innym smakowało. Cześć!